Bielski Klub Seniorów Lotnictwa przy Aeroklubie Bielsko-Bialskim świętował 30-lecie działalności. Wielkim koncertem zespołu Enej zakończyło się Bielskie Lato z Kulturą. Na terenie ogrodu przed Domem Żołnierza odbył się trzydniowy festyn profilaktyczny. Ta skierowana do bielskich uczniów impreza była jedną z ostatnich wakacyjnych propozycji przygotowanych przez Urząd Miejski w Bielsku-Białej. Chodnik przy ulicy Milusińskich od teraz wieczorami rozświetlają nowoczesne lampy LEDowe. Gmina postawiła wzdłuż deptaka 15 nowoczesnych słupów oświetleniowych. Squash na Chrobrym 2015 to druga edycja sportowej imprezy, podczas której przez dwa weekendy można było oglądać rozgrywki squasha na specjalnym przeszklonym korcie. Bielski Klub Seniorów Lotnictwa przy Aeroklubie Bielsko-Bialskim świętował 30-lecie działalności. Klub powstał dokładnie 9 listopada 1985 roku i zrzesza byłych pilotów i pracowników lotnictwa, ale nie tylko, bowiem w szeregach organizacji znajdują się również jeszcze czynni piloci, jak choćby pan Mieczysław Herzyk, który jako siedmioletni chłopiec w 1936 roku uczestniczył w inauguracji działalności lotniska w Aleksandrowicach. Dziś nie tylko lata, ale i szkoli lotniczą młodzież.
Jest kogo wspominać. Założenie klubu seniorów było 30 lat temu i niedaleko stąd, gdzie teraz jesteśmy, był zakład szybowcowy. W tym zakładzie szybowcowym pracował inżynier Niespał, konstruktor lotniczy, konstruktor szybowców. I on był pierwszym prezesem naszego klubu. Nie? I wspominamy zakład szybowcowy, wspominamy wspaniałych pilotów, jak na przykład Adama Ziętka, jak na przykład Franciszka Kępkę, juniora, nie? Uczestników mistrzostw świata i tak dalej. Jest o czym wspominać. Wspominamy także o działalności różnych innych naszych członków. Chociażby, co na pewno w całym Bielsku znane nazwisko, Józef Drożdż. Również był członkiem naszego klubu i on również wpisał się w początki lotnictwa w Bielsku, jeszcze urządzając szybowisko w Jeżowie Sprowadzając stamtąd cały szereg elementów lotniczych tutaj do Bielska.
Życzenia z okazji 30-lecia działalności seniorom lotnictwa złożył również prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult.
Życzę Państwu dużo zdrowia, bo ono jest każdemu potrzebne w pewnym wieku, ono szczególnie jest potrzebne i tej satysfakcji z tego latania i żebyśmy mieli jeszcze wiele, wiele okazji spotykać się na różnego rodzaju spotkaniach, imprezach, bo zawsze wielką satysfakcją do Państwa przybywam. Pozwólcie, że w imieniu podziękowania i szacunku dla Państwa na ręce Pana Prezesa, ale też dla wszystkich pań, dla wszystkich panów złożę stosowny adres i bukiet kwiatów. Dziękuję bardzo.
Wielkim koncertem zespołu Enej zakończyło się Bielskie Lato z Kulturą. Wakacje właśnie się skończyły. W ich trakcie w ramach cyklicznej imprezy pod wspólną nazwą Lato z Kulturą, przygotowaną przez Bielskie Centrum Kultury, odbyło się 13 koncertów, a największym z nich był ten z udziałem zespołu Enej. BCK nie zasypuje jednak gruszek w popiele. Kolejne atrakcje są już dokładnie zaplanowane.
Za nami Lato z Kulturą, które zgromadziło na koncertach tysiące bielszczan, ale nie tylko bielszczan. Koncert, który jakby podsumował całą tą akcję, koncert pożegnania lata, zgromadził na placu kilkadziesiąt tysięcy osób. Było to ogromne wydarzenie, ale to oczywiście nie koniec naszej działalności. Już w tej chwili przygotowujemy i puściliśmy również do sprzedaży koncerty, które między wrześniem a grudniem odbywać się będą w Bielskim Centrum Kultury. Przed nami przede wszystkim dwa wielkie festiwale. Festiwal Kompozytorów Polskich, 2 do 4 października. Między innymi tam ogromne dzieło Krzysztofa Pendereckiego, Credo, które będzie w kościele w Aleksandrowicach, ale również i kolejny festiwal Jazzowa Jesień, który odbędzie się od 8 do 15 listopada. Te koncerty już znajdują się oczywiście na naszej stronie, ale będzie dużo spektakli teatralnych, będzie również gala operowa włoska, będzie Don Kichot, balet rosyjski w wykonaniu rosyjskich oczywiście artystów i dużo, dużo imprez estradowych. Zapraszam oczywiście na stronę Bielskiego Centrum Kultury. Tam już większość tych imprez jest już umieszczonych, także można się o nich trochę więcej dowiedzieć.
Na terenie ogrodu przed Domem Żołnierza odbył się trzydniowy festyn profilaktyczny. Ta skierowana do bielskich uczniów impreza była jedną z ostatnich wakacyjnych propozycji przygotowanych przez Urząd Miejski w Bielsku-Białej.
Festyn trwał od minionej środy do piątku, a nad jego przygotowaniem czuwali pracownicy Wydziału Polityki Społecznej Bielskiego Magistratu. Podczas festynu przewidziano liczne atrakcje prowadzone przez profesjonalnych animatorów. Odbyło się wiele konkursów i zabaw, w których uczestniczyli również strażacy, ratownicy i inne służby mundurowe. Pogoda i frekwencja w tym roku dopisały wyjątkowo.
Tak, dzisiaj drugi dzień imprezy, fantastyczna pogoda, dopisały dzieci. Dzisiaj znowu 10 stanowisk, pies terapeuta, straż pożarna, tor przeszkód z gaśnicami. Dzieci cudownie się bawią, uśmiechy na twarzy dzieci nie schodzą, jest fantastycznie. Celem imprezy jest wskazanie dzieciom i młodzieży takich alternatywnych form spędzania czasu wolnego, z dala od używek, od internetu, tak, od komputera. Także chcemy właśnie w ten sposób pokazać, jak inaczej można się bawić, jak ten czas na koniec wakacji dobrze i mądrze zagospodarować.
Chodnik przy ulicy Milusińskich od teraz wieczorami rozświetlają nowoczesne lampy LEDowe. Gmina postawiła wzdłuż deptaka 15 nowoczesnych słupów oświetleniowych. Inwestycja została zrealizowana przez Wydział Gospodarki Miejskiej na wniosek Rady Osiedla Grunwaldzkie. Zakres prac obejmował budowę 15 słupów, na których zamontowano energooszczędne oprawy LEDowe. Jest bardziej komfortowo, a przede wszystkim bezpieczniej.
W tej chwili staramy się montować na terenie miasta właśnie te lampy energooszczędne ze światłem LEDowym. Tam zostało zainstalowanych 15 lamp o mocy każda 24 W, czyli porównując do tych tradycyjnych lamp sodowych, no to byłyby tam lampy zamontowane 70-watowe, prawda? Co prawda nie jest to do końca oszczędność trzykrotna, ale przynajmniej dwukrotna oszczędność energii elektrycznej na tym odcinku jest. To jest jeden temat, a drugi temat, i estetyka tego oświetlenia jest w tej chwili już taka, jak powinna być.
Squash na Chrobrym 2015 to druga edycja sportowej imprezy, podczas której przez dwa weekendy można było oglądać rozgrywki squasha na specjalnym przeszklonym korcie. Kort wraz ze sporą trybuną służył do propagowania squasha i patrząc na ilość przyglądających się rozgrywkom bielszczan, trzeba przyznać, że sztuka ta się udała. Podczas imprezy rozegrano kilka ciekawych pojedynków z udziałem najlepszych squashystów w Europie, w tym mecz Polska kontra reszta świata. W dni powszednie tygodnia przeszklony kort oddany był do dyspozycji przechodniów oraz odbywały się na nim mecze ligowe zawodników bielskiego klubu Enjoy. Nasze miasto na mapie squasha znaczy coraz więcej. Zawodników w tutejszym klubie Enjoy wciąż przybywa.
Teraz akurat jest sezon letni i tutaj klientów jest troszkę mniej, natomiast od września sezon rusza pełną parą. Graczy cały czas, tak jak mówiłem wcześniej, przybywa. Stąd też nasz klub Enjoy rozbudowuje się w tym momencie do 10 kortów i będziemy końcem roku drugim największym klubem w Polsce.